Cześć, tu ChaczV. Razem z moim pieskiem witamy Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wioski. Och, jak cudownie. Zniknęły wreszcie te bugi z oświetleniem. Albo i nie. Mhm. Czemu tak skacze ogień? Co, piesku? I tutaj siedź. Dalej cię karmić nie mogę. Hmm. Nie idź się. <clears throat> Hmm. Weź może tłuczek. Mięso by się przydało upiec. Zajmiemy szybko. A, nie szkoda mi tych kucyków. Kiedyś zrobię sobie następny. Jak będziesz niegrzeczny, to cię na wędkę wezmę. Mhm. Przestanie padać kiedyś? Mamy już wersję zresztą od jakiegoś czasu jeden zero, czyli już jest pełna wersja Minecrafta. Na, na moim kanale mogliście zauważyć pierwszy odcinek um, serii z Minecrafta zatytułowanej Minecraft Survival. Albo raczej Survival, nie wiem. Aha, nie znam pojęcia. No nieważne. Więc y, w, tam w, no, w tym filmiku z tej serii myślę, że chyba wytłumaczyłem wszystko, co powinienem był wytłumaczyć. Bo przynajmniej takie w miarę ważne to, co jest. Oj. Chyba mi się lekko skin zepsuł. Ja. Przecież? A niech zostanie. <clears throat> Poza odcinkiem go naprawię. Może tutaj stejka sobie wezmę.
Nad całkiem tej serii nowej, <clears throat> przepraszam, mogę powiedzieć tylko tyle, że będzie taka seria oddzielna, którą będę oddzielnie prowadzić, będę w niej inne rzeczy robić niż tutaj. A nawet jeśli podobno to będzie to... Uuu, Spider Jockey! Jej! O. Się ucieszyłem. O kurde. To jest, na... to jest najazd jakiś? O! Czemu to na niego nie działa? Spadaj. Szli. Oj. O. Ja idę się schować w magazynie. Czemu tu mój pies jest? Chodź. Chodź. Tam niebezpiecznie jest. Co, w magazynie chcesz mieszkać? Jejku, a czemu tu wstałeś? Jeszcze raz zmienili te dźwięki skrzyń? Jeszcze inne są. Chyba, niż były. Zaraz co ja robię. Czekajcie, sobie tutaj poustawiam. Hmm. Skórę mogę wziąć, to chowam. Hmm. To dajmy tu. Tutaj. O. I tak łuk nie mam. Hmm. Co, piesku, wychodzimy? Ale to pierwszy, wiesz? Się boję. Idź. Ej. Co, mam pierwszy iść? A jak tam creeper będzie? Dobra, tylko uważaj. U... Co? Z kostek cię rozwalę zaraz. Ojej, co ty latasz jak szalony? Hmm. Wilkami są ciągle jeszcze bugi w wyświetleniu. Chodź. Dobry piesek. To co on za potworkiem po prostu szedł? Gdzie to coś? Wow! Piesek do domu. Martwiłem się o ciebie.
Tutaj. Okej? Dobra. Kurde, czemu on nie wstał? Nie wiem. Albo go coś, nie wiem, zaatakowało, co jest raczej niemożliwe. Albo nie wiem. Albo woda bym go musiała jakoś podmyć. Jejku. Moje biedne mokradła teraz przerodziły się w bagna. Były bagna, ale bardziej pasowało do nich określenie mokradła według mnie, bo miały taki ładny, ładną zieloną tą. Zresztą też jest ładne. <clears throat> Kurde, często kaszlę. Wiecie, tu jakieś potworzysko, no to ten odcinek chyba poświęcę na polowanie na potwory. Ile jakieś znajdę. Proszę, jak trzeba, to nie ma nagle żadnego. Może miecz sobie przygotuję. A tu są zombiaczki. No, będę musiał ten dach jakoś zmienić, żeby resztę dachu dopasować do poddaszy. Wow! Co to miało być? Czy mi się dobrze wydawało? Nie, jak to się stało? Wyglądał zupełnie jakby spławik się... Wyjdź z mojej studni! Też. Wyglądał, jakby spławik uderzył o kant klocka i się odbił. A widzicie? Ale fajne. Nie wiem, tak ma być, czy to jest jakiś błąd? Boże święty, ja nie wiem, co z tym jest. Czemu to nagle wyskakuje? Jakby to tu od początku było. Boże. Ja tego pająka naprawdę nie zauważyłem. Podejdź od mojego portalu. O. O. Ej! Ej! Spróbuj mnie zabić, to ci siekiery. Kurde. Z zagrobu. O.
Ach, dziwnie to wygląda. Wiesz, tak zrobili cieniowanie takie wygładzone, że nie jest y, takie, no wiecie, jak było starsze cieniowanie. Że tu jest jasny cień, a tuż obok jest zupełnie ciemniejszy. Gdyby to wyglądało, to z trawą też mogliby tak zrobić. Mogliby też coś zrobić, że on jest tak... Wow, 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 wow. W tej wersji są jakieś, nie wiem, zależności? Ja później obejrzę filmik i zobaczę, czy na początku on tutaj był w tym miejscu. No co on tu napisze? Jeszcze mi tu creeperka brakowało. Szczęście. Sporo trzciny. Nie wiem, ludzie, czy to miało tak być, czy nie miało, ale ja, no, ni cholery nie mogę znaleźć yy, nigdzie u siebie. Na żadnym ze światów, który tworzę, nie mogę znaleźć ani trochę śniegu. Co mnie martwi, podobno miał być śnieg w tej wersji dodany. Albo raczej lepiej pasowałby określenie przywrócony. Konkretnie to biom śnieżny. Został przecież w jeden osiem no, zabrany biom śnieżny. Też nie wiem, czy to jest tak, że z tymi światami, które już mieliśmy, też zniknie. Też znikało. Czy to z każdym? E, czy tylko, nie wiem, może tak, że z tym, który akurat, no, tworzę. O, przejaśnij się. O kurczę, właśnie sobie uświadomiłem, że zapomniałem um, tak zrobić, żeby mi dźwięk z gry nie leciał tak zupełnie z gry, ale nie leciał mi przez głośniki, tylko przez słuchawki. Ale fajne, co to jest? Wow, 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 wow. Ale fajne. Cześć, zombiaciek. A po coś ty tu przyszedł? Ej, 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 ej. Zobaczymy, czy dalej w tej jaskini coś jest fajnego.
Powoli udaje mi się przemóc i mam coraz, no po prostu coraz mniejszy mam problem z tym, żeby chodzić po jaskiniach <clears throat> i spotykać potwory. Bo ogólnie to nie lubię za bardzo spotykać potworów. No przynajmniej w jaskiniach. No bo pomyślcie sobie, sobie kopię, kopię, nagle pdzium. Już mnie nie ma. A jaki to szok musi być? Odwraca się człowiek. O, creeper. O, zmienili kolor wody, czy mi się wydawało? Nie, wydawało mi się. Chyba, wydaje mi się taka bardziej zielona. Że już wszędzie są. Ja idę żelazo kopać. Dużo żelaza. Co to jeszcze, co ja chciałem powiedzieć o tamtej nowej serii? Survival, Minecraft Survival. Albo Survival. To troszkę mi to nie wyszło nagranie, bo miałem... To właśnie też było spowodowane mimo w, w, tego, co może się wydawać, było spowodowane tym... Matko Boska. Że po prostu przez słuchawki tam miałem głos. I troszkę... No, po prostu nie sprawdziłem, jak konfiguracja. O Boże, nie strasz mnie. No i później troszkę tak dźwięk był za głośno z gry. Ej, no chyba te tekstura wody jest nieco bardziej zielona. Nie wiem, może mam zepsute oczy, może mam zepsutą grę, ale... Zaraz. Nie. To jest po prostu przecież woda, bo to jest biom mokradła. A na mokradłach taka woda normalnie jest. To jest, mówię wam ludzie, dobra sposób walki z niektórymi mobami. Widzicie, znowu się odbił spławik. Ha, ale fajnie. W drugiej połowie. O. Mnie niszczą. Głupie zombiaki. Dobra, jak być tutaj? Już mam pomysł. Tak, bo woda na mokradłach, które teraz bardziej by były nie mokradłami, a bagnami, to jest yy, taka zielona już nieco. Bardziej. Takie zielone tekstury. Ojoj. A co ty tutaj tak? Chodź. Mm, odkąd wprowadzili tą wersję nową, to powiem wam, że no, to raczej jasne, że wszystkie mody, w tym też Single Player Commands, przestały działać. Chodź tu, zombie. Jest nowa wersja. Więc mody nie są kompatybilne ani trochę.
O Boże, jaki ty głupi jesteś. Ech. No to jakoś tak odkąd yy, właśnie mi ten mod po prostu już... Ach, przestała być możliwość, żeby go używać póki co. Chyba że już zrobili nową wersję, nie wiem, ja tam już się z nim nie bawię. No to jakoś tak yy, przeszło mi zupełnie dręczenie creeperów za pomocą wędki. Na jakichś takich światach oddzielnych. Chodź tu. Chodź tu, powiedziałem. Koleś, ty mnie nie denerwuj. A co jeszcze? Fajnie, że dźwięki zostały teraz Endermanów dodane. Kurde, mówiłem już o tym. Chyba. Eee, mam sklerozę. No trudno. Jakoś będę musiał z tym żyć. Kurde, czego się chowasz? Piąty poziom. Zobaczmy może, jakie mam achievementy jeszcze do zdobycia. Uuu, Requires and Diamonds. O. Muszę złapać i upiec yy, rybę. Yy, polatać, spaść na świni z klifu. Zabić szkieleta z pięćdziesięciu metrów. Postawić tory. Postawić jeden kilometr torów. Zrobić stół. To jest chyba księga czarów czy coś takiego. Hmm. Jakieś mam tu bugi. Czemu ja tego nie mam? A, bo to jest Enchanter. A, bo najpierw to muszę mieć, później to dopiero. Eee, no dobrze, że się włączyło i tak. Boże, już tam na mnie czeka. Czekajcie, jakoś tu może schodki ogarnę. Żebym mógł się w razie co wydostać. Tak szybko w miarę. Kurde, zombie, cicho bądź. Już sobie tutaj zapewnię bezpieczeństwo lekkie. Żeby mi stąd nic nie przychodziło, albo raczej przecież nie próbowało przychodzić. Okej, nieco lepiej jest.
O nie. To nie jest mój cobblestone. Tyle wam powiem. Chyba nie jest mój. Gdzie? Kurde, idź stąd. Tylko przeszkadzasz. Cie... Kurde, idź stąd. Za. Już w sumie dawno nie zwiedzałem tutaj na tej serii jaskiń. Więc postanowiłem, że dzisiaj wam to wynagrodzę. Nie, to jest moje chyba. Tak, to jest moje. I właśnie widzicie moją jeszcze niezrobioną kopalnię. To też jest inne wejście. Tutaj będzie taki główny. Albo nie wiem, może jakoś to ładnie wykopię później. No. Zobaczymy. I creeper. Pff. Wolę nie ryzykować. Dobra, stwierdziłem w ogóle też, że będę robił serię, na, znaczy kręcił filmiki na zasadzie takiej co do ich długości. No proszę, jestem u siebie. Co do ich długości to na takiej zasadzie, że po prostu mm, wioska będzie... Drzwi też mają nowe dźwięki, wszystko ma nowe dźwięki. Że po prostu wioska będzie miała odcinki takie koło dwudziestu do trzydziestu minut, a Minecraft Survival tak już powyżej trzydziestu. Taki minimum to by było wtedy trzydzieści. Tutaj jest minimum tak z piętnaście na wiosce. No ale nieważne, idę spać. I żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku serii Minecraft Abandoned Village. Po prostu wioski. Cześć. Nie. Nie waż się. Mogę się toporkiem bronić? Nie. Ej, no ale superowy jest ten widok teraz, co dodali. Co do tamtej nowej serii to, te, to zrobiłem e, intro właśnie z użyciem tego. Ale czemu nie można ciągle tak fajnie jeść? A, albo jednak. Poczekajcie, ja to oszukam. Ha, ha, ha. A, można, tylko to się po chwili dopiero pokazuje. Dobra, no to cześć.